W dzisiejszym materiale wytłumaczę Ci, jak działa tabela w Notion, jaką pełni funkcję i do czego można ją wykorzystać. Także miłego oglądania i zaczynamy. Otwieram teraz nową stronę, klikam zakładkę New Page i tak jak już dowiedziałeś się w poprzednim materiale, z gotowych szablonów można od razu wybrać table, ale ja polecam od razu uczyć się skrótów, żeby to też weszło w nawyk, ponieważ podczas pracy w Notion będziesz tych skrótów po prostu na bieżąco używał. Więc daję teraz ukośnik, wpisuję table i z listy wybieram pierwszą od góry. Zawsze właśnie ustawiam sobie w ten sposób tutaj swoją stronę, że to lewe menu chowam, jeżeli nie jest mi potrzebna, a w prawym górnym rogu klikam trzy kropki i przy zakładce Full Width cały, całą stronę poszerzam na cały ekran. I jak już dowiedziałeś się kolejnej rzeczy, każdą stronę możesz zatytułować. Ja tutaj wpiszę po prostu tabela, żeby było wiadomo, czego dotyczy. I w zależności nad jakim projektem, nad jakim zadaniem będziesz pracował, to tabelę możesz przystosować do zaplanowania swoich zadań, do zaplanowania swojego biznesu, wszystkich spotkań i tak dalej. I zawsze warto nadawać nazwę od samego początku tabelom i też wyrobić sobie ten nawyk, ponieważ z biegiem czasu, jak będziesz budował sobie bazę danych, o których też będę nagrywał filmy, to będziesz musiał mieć nazwę przy każdej tabeli. Więc ja tutaj wpiszę po prostu projekt i niech tak zostanie. I teraz tak, gdy otwierasz, gdy tworzysz tabelę, pojawiają się dwie takie kolumny. Pierwsza kolumna z name, czyli z tymi dwoma literkami A A, to jest kolumna tak zwana główna. Tej kolumny nie możesz usunąć, nie możesz zmienić jej funkcji. Funkcja, czyli te wszystkie dostępne właściwości danej kolumny, o której zaraz będę mówił. Tutaj możesz jedynie zmienić jej nazwę. Przykładowo, jeżeli robisz bazę kontaktów, no to możesz tutaj wpisać na przykład imię i nazwisko, ale każda tabela będzie właśnie miała taką swoją główną kolumnę. Możesz ją oczywiście, jak każdą inną, przestawić w lewo lub w prawo, czyli coś na zasadzie takiej tabeli w Excelu. I jeżeli chodzi o tą pierwszą kolumnę, to tyle. Natomiast każdą kolumnę, jeżeli będziesz chciał nową kolumnę dodać, wystarczy, że na samym końcu po ostatniej aktywnej kolumnie jest taki plus. Wystarczy, że w nią klikniesz i automatycznie pojawia się kolumna, jak widzisz, opisana column i idziesz dalej i po prostu taki kolumn możesz dodać ile tylko chcesz. Każda z kolumn posiada pewną funkcję, którą możesz wykorzystać i teraz właśnie pokażę Ci, czym są te funkcje i jak one działają.
Pójdziemy sobie teraz po kolei. Ogólnie jeżeli chcesz cokolwiek z tą kolumną zrobić, to wystarczy, że w ten nagłówek tutaj klikniesz lewym przyciskiem myszy, no i widzisz, pojawia się takie menu. W zależności jaką funkcję wybierasz, to masz tutaj ustawienia do danej funkcji, możesz sobie sprawdzić, co tutaj tak naprawdę można zrobić, ale teraz pokażę Ci, jakie są te funkcje. Teraz klikam nagłówek i tutaj przy funkcji Property Type wystarczy, że, że najedziesz kursorem i pojawia się takie menu. Te funkcje właśnie teraz wszystkie omówię, natomiast te poniżej będę omawiał w kolejnych materiałach, ponieważ te dwie tutaj, te Relation i Rollup, te funkcje będą potrzebne Ci do budowania bazy danych, natomiast przy formule będziesz mógł między innymi zbudować sobie kalkulator, będziesz mógł wykorzystać to do uzupełniania pewnych informacji, czyli jeżeli wybierzesz funkcję checkbox, zaznaczysz jedną kolumnę, to wtedy da Ci jakiś wynik. Na przykład będzie napis, że musisz wykonać zadanie takie i takie, albo zadanie zostało wykonane w stu procentach. Po prostu da-, dodajesz sobie też za pomocą tej formuły dodatkowe komunikaty. Ale tak jak mówię, nie zagłębiam się teraz w tym, w tym temacie, będę to jeszcze dokładnie omawiał. Po kolei będę używał teraz każdej funkcji, żeby pokazać Ci, jakie funkcje właśnie posiada tabela. Pierwsza rzecz to jest tekst. Tutaj możesz wypisywać sobie co tylko zechcesz i to jest zwykły tekst, tak jakbyś pod spodem, powiedzmy pod tabelą sobie pisał jakąś treść. I tak samo możesz tutaj uzupełniać jako, nie wiem, kolumna na przykład na uwagi, notatki i oczywiście możesz też tutaj nazwę zmienić. Kolejna kolumna, może ja tutaj usunę kolumnę i na jednej to będę pokazywał. Ogólnie jeżeli chcesz ukryć sobie tabel, kolumnę lub usunąć, to widzisz, tutaj są trzy takie, dwie takie funkcje. Pierwsza to jest hide, czyli ta kolumna znika. Jeżeli chciałbyś, żeby ponownie pojawiła się w twojej tabeli, to wtedy klikasz sobie trzy kropki i przy zakładce Properties widzisz, jaka kolumna jest niewidoczna. Czyli jeżeli teraz to kliknę, e, oczywiście mogę tą kolumnę następną z, z ukryć, e, drugą kolumnę, natomiast tej imię i nazwisko, tak jak powiedziałem, nie da się edytować, więc ona zawsze będzie widoczna. Ja teraz dam tak, żeby były widoczne wszystkie. Oczywiście z pozycji tutaj Properties też możesz ustawić sobie, zmienić sobie kolejność tych kolumn. Możesz również bezpośrednio z tego miejsca usunąć taką kolumnę lub ją po prostu ukryć lub zduplikować. Ja teraz usunę po prostu te, które są nam niepotrzebne, czyli kliknę Delete. Tutaj to samo.
Ok. I teraz tą pierwszą funkcję już poznałeś, czyli jest tekst. Number, no to wiadomo, tutaj będziesz mógł używać samych cyfr. Jeżeli będziesz chciał wpisać tekst, oczywiście będzie komórka pusta, natomiast jeżeli wpiszesz jakąkolwiek liczbę, to tutaj dodatkowo masz kolejne funkcje do funkcji number. Czyli jak widzisz, najeżdżam kursorem, po lewej stronie pojawia się taka ikonka jeden, dwa, trzy. Jak to kliknę, masz kilka możliwości, do których możesz przypisać cyfrę. Czy ma być to dolar, czy ma być to procent, euro i tak dalej. Złotówek jeszcze nie ma, mam nadzieję, że się pojawią, nie, ale w tej chwili można skorzystać właśnie z tych opcji. Tak samo jeżeli chcesz zrobić sobie tutaj cyfry na, na przecinkach. I kolejna rzecz, jeżeli przykładowo jesteśmy przy funkcji number, to w momencie, kiedy masz wypisanych kilka wartości, kilka linijek, to pod spodem masz tutaj, jak najeżdżam kursorem, pojawia się taka funkcja kalkulatora. Wystarczy, że teraz to kliknę i widzisz, jest też kilka możliwości. Między innymi jest też sumowanie, więc wszystkie wartości, jakie będziesz wydawał, dawał tutaj w tej komórce, będą automatycznie sumowane. Kolejna funkcja to jest select, nic innego jak wybór jednej możliwości spośród wszystkich rzeczy, jaką tutaj zamieścisz. To jest, można powiedzieć, taka lista rozwijana. I teraz ja pokażę Ci, jak taką listę uzupełnić od początku. Możesz sobie zrobić to na dwa sposoby. Po pierwsze, już tutaj zaraz Ci pokażę, co ja tutaj klepię, tylko usuniemy te funkcje na razie niepotrzebne. OK. I teraz zobacz, ja bardzo często używam tego do na przykład statusu. Zadanie jest nierozpoczęte i klikam tutaj Create. Zadanie jest rozpoczęte. Klikam Create i zadanie jest gotowe. Bardzo często właśnie tej funkcji do tego używam, więc przykładowo masz jakieś zadanie do wykonania i opisujesz sobie tu jako status. Powiedzmy, wpiszmy sobie tu status. I teraz możesz tylko jedną opcję z tych wszystkich wybrać. Przy tych opcjach również możesz tutaj ustawić sobie, zmienić kolejność. Możesz również zmienić sobie kolor, na przykład na nierozpoczęty niech będzie czerwony, rozpoczęty będzie żółty. No jak już jakieś zadanie masz zakończone, na zielono i to już kwestia jest, zależy od Ciebie. Oczywiście możesz też ten, tę opcję usunąć, wystarczy, że w te trzy kropki klikniesz, dasz tutaj delete. No i przykładowo, jeżeli wybrałeś tutaj status nierozpoczęty, jak chciałbyś, żeby była pusta komórka, klikasz to i dajesz X. I to jest wszystko. Kolejna rzecz, możesz też zrobić w taki sposób, bo przykładowo jeżeli będziesz miał tutaj wiele opcji do wypisania i żebyś nie musiał przeklikiwać, że na przykład dajesz jedną, kolejną dajesz opcję, później dajesz znowu create, wypisujesz kolejną, znowu musisz klikać create. Jest na to bardzo prosty sposób, mianowicie z funkcji wybierz sobie w pierwszej kolejności tekst i wypisz sobie wszystkie wartości, wszystkie zadania, jakie masz do, do wypisania. Przykładowo damy nierozpoczęte i po przecinku bez odstępów rozpoczęte i gotowe. I teraz, kiedy zmienisz funkcję tekstu na select, no to automatycznie widzisz, pojawiają się wszystkie te zadania, które wypisałeś. Więc będziesz mógł sobie szybciej wypisać te wszystkie opcje, nie musisz za każdym razem klikać create. To jest fajna, fajna możliwość wypisania sobie szybko wszystkich zadań. I, i dobra, to teraz lecimy dalej. Multi-select to jest praktycznie to samo, co, co select, z tą różnicą, że możesz tutaj użyć kilku opcji. Bardzo często jest to stosowane przy tagach, zwłaszcza jeżeli temat dotyczy kilku, powiedzmy, takich rozdziałów, modułów lub zagadnień, więc multi-select do tego służy. Następnie może tutaj już otworzę kolejną kolumnę. Mamy date, czyli nic innego jak data. Przykładowo, jeżeli robisz spotkania, robisz follow-upy, możesz ustawić sobie datę, na przykład dziewiętnastego styczeń. Dodatkowo możesz ustawić sobie godzinę z przypomnieniem. W tym celu klikasz sobie Include Time i u góry pojawia się tutaj informacja, o której masz to spotkanie. No i przykładowo niech to będzie piętnasta i automatycznie przemienia się to na, na P M. Możesz ustawić sobie przede wszystkim format daty, bo jeżeli teraz kliknę w tym miejscu, to widzisz, format daty jest w taki sposób przedstawiony. Ja osobiście zawsze klikam sobie tutaj format na, na takiej zasadzie, że wolę mieć ustawiony dzień, miesiąc, rok. No i, i format daty dwadzieścia cztery godziny. No i teraz wtedy widzisz, o której masz to spotkanie, wiesz w jakim dniu. Dodatkowo możesz ustawić sobie też budzik i u góry, jak już masz godzinę wpisaną, chcesz ustawić budzik, klikasz sobie na tą zakładkę Remind. No i możesz sobie ustawić termin, kiedy chcesz otrzymać przypomnienie. Przykładowo, jeżeli masz spotkanie o piętnastej, możesz piętnaście minut wstecz otrzymać powiadomienie. Wtedy tutaj będziesz miał po pierwsze przy zakładce All Updates taką jedynkę. To jest takie powiadomienie jak na Facebooku. Dodatkowo na telefonie, tak jak na pewno nieraz dostajesz wiadomości S M S lub Messenger, to masz informację na głównym ekranie. Tak samo dostaniesz takie powiadomienie, jeżeli masz aplikację Notion zainstalowaną na swoim smartfonie.
Dlatego polecam korzystać z, z, również z aplikacji, jest to bardzo przydatne narzędzie. Kolejna rzecz to jest person. Jeżeli pracujesz wspólnie nad jednym projektem i jest tu tych zadań kilka i każdy członek z Twojego zespołu ma przypisaną jakąś funkcję, to wtedy, jeżeli jest ta osoba dołączona do projektu, wystarczy, że tutaj klikniesz i pojawiają się wszystkie osoby, które masz w zespole. No i oczywiście, jeżeli przypiszesz taką osobę, przykładowo jeżeli teraz ja przypis-, przypisałbym po prostu z innego konta siebie, no to wtedy będę miał tutaj takie powiadomienie, że zostałem do jakiegoś zadania przypisanego. Tylko tak jak mówię, muszę być dołączony do tego projektu, inaczej nie będę miał do tego wglądu. Files and Media to jest nic innego jak przesłanie swoich plików. P D F, dokumenty, różne edytory tekstu, jakieś zdjęcia, wideo. Tylko jedna bardzo ważna uwaga. Tutaj jak klikniesz sobie na Settings and Members i przejdziesz sobie na plan, to w darmowej wersji możesz maksymalnie swoich plików w całym Notion, no, w całym Notion przesłać na pięć megabajtów. Natomiast przy planie czterdziestu ośmiu dolarów na cały rok nie masz tutaj żadnego limitu. Możesz wykorzystywać wtedy Notion jako chmurę, jako dysk taki sieciowy, więc dlatego warto korzystać z tego co najmniej Personal Pro. Idziemy dalej. Kolejna funkcja to jest checkbox. No, checkbox chyba nie muszę tutaj tłumaczyć. Przykładowo, jeżeli dane zadanie jest zrobione, po prostu sobie odhaczam. I właśnie między innymi mówiłem o tej formule. Jeżeli w tej linii powiedzmy odhaczyłem sobie checkbox, to przy tej formule wtedy pojawia się tutaj informacja na przykład, że zadanie zostało ukończone, przejdź do kolejnego, czy coś w tym stylu. Ale to mówię, o tych formułach jeszcze będę tutaj dokładnie mówił. Kolejna sprawa to jest U R L, czyli nic innego jak zwykły link. Przykładowo, jeżeli mamy jakikolwiek link do wrzucenia, ja tutaj skopiuję z O dwa, to po prostu go wklejam. No i teraz ta funkcja jest prosta. Jak kursorem teraz najadę tutaj na, na ten link, pojawia się taka ikonka Open Link. Po jej kliknięciu od razu przechodzę do strony. Również można to wykorzystać przy stosowaniu follow-upów, czyli jeżeli mamy tutaj kontakt, kontakty z osobami, którym chcemy przedstawić swoją usługę lub jesteśmy umówieni powiedzmy na, na Zooma i chcemy wysłać link, to jednym kliknięciem wysyłamy, wrzucamy sobie, nie mogę się wygadać, jednym kliknięciem po prostu otwieramy sobie stronę profilu tej osoby i wrzucamy wiadomość. E, dobra. Następnie mamy e-mail. Tutaj, jeżeli to jest akurat bardzo fajna opcja, jeżeli podaję swojego maila i już pokażę, o co mi dokładnie chodzi. I w momencie, kiedy będę chciał wysłać maila powiedzmy klientowi, to tutaj najeżdżam kursorem, pojawia się inka, inna ikonka send email, klikam to i automatycznie otwiera się mój, mój e-mail, który mam zalogowany na, zarejestrowany na komputerze. Czyli nie muszę przeklikiwać, kopiować tego, tego adresu, tylko po prostu mogę bezpośrednio od razu tego maila wysłać. Naprawdę mega opcja. To samo dotyczy się telefonu. Jeżeli w tym momencie ja tutaj wprowadzam numer tej osoby, dlatego mówię, że warto korzystać również z aplikacji. Jak kursorem najeżdżam, pojawia się ikonka znowu z słuchawką. Teraz jak to klikam, to po uruchomieniu tej opcji od razu numer wyświetla się na moim telefonie, więc wystarczy zielona słuchawka i od razu dzwonię. Nie muszę przeszukiwać kontaktów w swojej książce telefonicznej, oszczędzam przy tym czasu, no i oczywiście jest to wygoda. No już pomijam fakt, że mogę również wykorzystać do tego komunikator wideo, na przykład Zoom, WhatsApp, w zależności co masz zainstalowane na komputerze. Więc te opcje, jak widzisz, są naprawdę fajnie rozbudowane. Pokażę Ci to na, na następnych materiałach i na gotowych przykładach, jak można je wykorzystać. Zresztą będziemy budować od początku cały panel. No i na końcu jeszcze informacja taka, jak widzisz, tutaj szerokość tej linii jest inna, od, jest inna, <laughs> chciałem powiedzieć od pozostałych, ale tak już mam, że po prostu jak gadam, czasem mogę się nie wygadać, więc wybacz mi, jeżeli będę mówił nieskładnie, ale taki po prostu już jestem. Będę starał się jak najdokładniej to wytłumaczyć. Dobra, klikam tutaj teraz te trzy kropki, bo już mówię Ci, do czego nawiązuję. Jak zejdziesz sobie troszkę niżej, jest tutaj taka funkcja jak Wrap Cells. Jak teraz to odklikasz, to widzisz, szerokość jest wtedy zmieniona. I tym jednym przyciskiem możesz tą szerokość po prostu sobie ustawić, jak tylko chcesz. Także w tym materiale to wszystko. Daj znać w komentarzu, czy jest jakiś temat, który chciałbyś, żebym poruszył, jeżeli chodzi o funkcjonalność Notion. No i oczywiście będę tych serii teraz wrzucał coraz więcej. Chodzi mi o podstawy Notion, dlatego zasubskrybuj ten kanał, jeżeli nie chcesz, żeby ominął Cię jakikolwiek materiał. Jeżeli widzisz w tym wartość, możesz również polecić go, mój kanał, polecić swoim znajomym. No i oczywiście zostaw łapkę w górę. A ja dziękuję za uwagę i pozdrawiam.